Dzień dobry, jesteśmy w Wojskowym Sądzie Okręgowym w Poznaniu i dzisiaj kolejna odsłona procesu przeciwko porucznikowi Jakubowi Kuśpitowi. Przypomnę, sprawa zaczęła się od obrony żołnierzy przed nielegalną segregacją sanitarną, przed nielegalnym wymuszaniem szczepień. Porucznik Jakub Kuśpit stanął w obronie porucznika Szymona Fijała, który na terenie Sejmu ujawnił, co się dzieje, wszystkie te nielegalne działania i toczą się sprawy, wiele spraw przeciwko obydwu żołnierzom. Proszę o kilka słów komentarza, co dzisiaj ma się wydarzyć.
Cóż, no sytuacja jest kuriozalna, jest to już, nawet nie jestem w stanie dokładnie określić, która to już sprawa w tym konkretnym, z tego konkretnego paragrafu, w którego jestem sądzony. Może dziewiąta, z 6 razy byłem w Szczecinie, tutaj jestem po raz trzeci w Poznaniu. Sprawa dotyczy zniesławienia, którego miałem się rzekomo dopuścić na jednym ze swoich transmisji. Sąd w ogóle nie bierze pod uwagę tła całego wydarzenia, czyli w jakich okolicznościach doszło do rzekomego zniesławienia. Nie bierze pod uwagę tego, że sam człowiek, który mnie oskarżył dwa razy podczas rozpraw sądowych, zeznał, że nie wpłynęło to negatywnie na jego służbę wojskową, więc z punktu widzenia prawa nie występuje tutaj szkoda. Spośród setek swoich nagrań pułkownikowi Słocie i tej całej sytuacji, bo pułkownik Słota to był ten pułkownik, który na przykład podpisał opinię służbową, która doprowadziła do zwolnienia Szymona Fijała z armii, więc spośród tych wszystkich godzin, setek nagrań wybrano te 5 minut, przez które jestem sądzony i próbuje mi się tutaj udowodnić, że to było umyślnie, celowo i z premedytacją, żeby spowodować utratę zaufania do pułkownika na zajmowanym stanowisku. A sprawa zaczęła się tak naprawdę od tego, że właśnie porucznik Szymon Fijał w jednostce pułkownika Słoty został zmuszony, bo nie zgodził się na to, więc został przymuszany do tego, żeby zmienić brzmienie punktu w dokumentacji rozkazodawczej. Było to W koincydencji ze śmiercią żołnierza, który w sąsiedniej jednostce przyjął preparat, w ciągu 3 dni zmarł i potem w jednostce pułkownika Słoty właśnie porucznik Fijał został poddany presji, żeby zmienić punkt, który miesiąc wcześniej kierował żołnierzy na szczepienie imiennie i nakazano ten punkt zmienić w taki sposób, żeby nie wynikało z niego, że oni tam zostali skierowani, tylko że zostali oddelegowani do czynności służbowych. No a to, że pojawili się na preparatowaniu, no to był ich już normalny własny wybór, więc no ja to też nazwałem fałszerstwem i między innymi to też jest przedmiotem tego teoretycznego pomówienia. No, ja jako żołnierz rozumiem, że można anulować rozkaz, ale nie rozumiem, jak można anulować rozkaz, który został wykonany, tak? Więc no jest to kuriozalna sytuacja. Mam nadzieję, że w dobie już no, globalnej wiedzy na temat tego, czym jest ten preparat, w dobie oficjalnych rządowych danych, oficjalnych danych producentów preparatów, w końcu przestanie się, nie będę już musiał udawać, że nie jestem wielbłądem i tak naprawdę ja jestem tylko jednym z wielu. Zresztą ty, Justyna, masz jutro swoją rozprawę. To wszystko jest wokół tej patologii w całej służbie medycznej, która się odgrywa no już od bardzo dawna, ale od czasów pandemii już naprawdę na skalę wręcz no, niemożliwą, żeby tego nie zauważyć, więc cóż, ja dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierają, czy tutaj obecnością, czy dobrą myślą gdzieś tam. Jest to bardzo ważne. Czynnik społeczny zdecydowanie wpływa na sędziów, bo ja już to zauważyłem zarówno na sprawach Szymona czy swoich, że jak się pojawia ten czynnik społeczny, jak tutaj sędziowie czują tą no, presję społeczną, czyli po prostu to, że nie są anonimowi i nie mają tutaj jednego człowieka za zamkniętymi drzwiami, a całą grupę ludzi, która no, identyfikuje się. No, chyba logiczne, że gdybym był jakimś internetowym hejterem, którego celem jest szkalowanie pułkowników, krystalicznych pułkowników Wojska Polskiego, no to raczej nie byłoby tutaj publiczności, mediów i tego wsparcia. Także bardzo dziękuję za to wsparcie, jest to dla mnie niezwykle ważne i istotne. Także no cóż, dziękuję bardzo.
Zachęcamy do oglądania transmisji z rozprawy, o ile sąd wyrazi na nią zgodę, między innymi na kanale Aleksandra Siergieja, czy konkretnym kanale, albo na stronie Justyna Socha. Pytanie retoryczne na koniec, kto tu powinien stać przed sądem? Dziękuję i do zobaczenia. Inaczej wyszło zupełnie.
Dobrze, tak.